Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj, w dniu dzisiejszym dokładniej przychodzę do Was z analizą składów najnowszych filtrów od Nacomi Next Level o faktorze S P F pięćdziesiąt. Bardzo, ale to bardzo mnie prosiliście o nagranie tego rodzaju filmiku na temat tych filtrów. Czy Nacomi się coś poprawiło, czy składy tych produktów są lepsze, czy te filtry są ok, ponieważ są jednymi z tańszych filtrów o bardzo wysokim faktorze, mają przyjemną konsystencję. Ale tak naprawdę rozumując szeroko pojęty kosmetyk, zastanówmy się, czy tylko i wyłącznie konsystencja, mm, łatwość rozprowadzania preparatu i jego wygląd na skórze jest najważniejszym elementem oceny kosmetyku? No nie do końca. Również warto tutaj podkreślić, że skład jest bardzo, bardzo ważny. I jeżeli zawiera dany produkt składniki, które mogą być potencjalnie zagrożo-, zagrażające naszemu zdrowiu bądź bezpieczeństwu i zdrowiu naszej skóry, no to taki produkt jest zdecydowanie niewarty uwagi. I ja się zastanawiałem naprawdę, jaką tutaj opinię wyrazić, w jaki sposób bardziej o to mi chodzi mm, odnośnie tych filtrów, no ale niestety nie mogę w żaden inny sposób. Także rozpocznę temat od... Tutaj przeanalizuję głównie trzy wszystkie filtry Nacomi, później wam zrobię takie przebitki z nazwą składnika, który ewentualnie mi się nie podoba i wam wyjaśnię dlaczego. Także zaczynamy. Pierwszy filtr jest to Nacomi Golden, ym, on kosztuje dwadzieścia sześć złotych pięćdziesiąt dziewięć groszy obecnie. Nawilżający, wodoodporny, fotostabilny i odporny na ścieranie krem przeciwsłoneczny z filtrem S P F pięćdziesiąt, który chroni przed szkodliwym promieniowaniem U V. Tylko i wyłącznie tyle na razie tutaj sobie pozwolę przeczytać. I jeżeli chodzi o skład tego produktu, on jest bogaty. On jest bogaty i trzeba to przyznać, tylko że w pielęgnacji skóry filtry mają pełnić główne zadanie. One mają nas tylko i wyłącznie chronić przed promieniowaniem słonecznym. Filtry nie są produktem pielęgnacyjnym i nie zastąpią wam nawilżającego kremu do twarzy. De facto. Jeżeli chodzi o skład tego filtra, mamy wodę, mamy filtr przeciwsłoneczny, mamy glicerynę, mamy fermenty, mamy alkohole z grupy tłuszczowych o właściwościach nawilżających, także jak najbardziej. Mamy substancje regenerujące, mamy tutaj substancje zagęszczające bazę produktu, mamy oliwę z oliwek, mamy substancję zagęszczającą i właśnie akrylates C dwanaście dwadzieścia dwa alkyl metaakrylates kopolymer. Czyli nic innego jak mikroplastik, który będzie Wam tutaj ułatwiał rozprowadzanie tego produktu po Waszej skórze, że konsystencja tego kosmetyku będzie lekką konsystencją, że ten produkt nie będzie się Wam tak smużyć.
To właśnie zapewnia Wam mikroplastik. Ale mikroplastik jest szkodliwym składnikiem dla środowiska wodnego. No i jest to firma, która od zawsze mówi, że stosuje kosmety- składniki tylko i wyłącznie naturalne. No niestety od pewnego czasu ta firma znacznie się pogorszyła pod kwestią jakości swoich kosmetyków. No i mikroplastik oblepia waszą skórę, jest komedogenny, powoduje pojawienie się niedoskonałości, stanów zapalnych na skórze, także zdecydowanie nie. Po mikroplastiku mamy kwas stearynowy w porządku, później mamy filtr przeciwsłoneczny, mamy olej z, z pasiflory, przepraszam za przejęzyczenie się, mamy hialuronian sodu, kwas hialuronowy, hydrolizowany kwas hialuronowy, polimer kwasu hialuronowego, wyciąg zielonej herbaty, olej sojowy, tokoferol, witaminę E, aminokwas argininę, zagęstnik, regulatory lepkości produktu, ketony malinowe mamy w składzie w porządku, mamy korund, mamy zapach, kwas cytrynowy, który reguluje P H produktu, alkohol benzylowy, który tutaj konserwuje kosmetyk, propanediol, nośnik przenikania. Zbędny. Tutaj bardziej e, uznaję to za taki wypełniacz, żeby tylko w składzie po prostu było więcej pozycji zdecydowanie. I później mamy tutaj substancje konserwujące i etylheksylglicerynę o właściwościach nawilżających. Skład byłby przecudowny. I teraz Wam podam e, przykłady, na przykład Basic Love. No dobra, filtr kosztuje tam stówkę, ale jest to jednak dowód, że da, da się stworzyć filtr bez mikroplastiku. Że tego mikroplastiku wcale w tym filtrze być nie musi. Mikroplastik w kosmetykach zastosowany powoduje to, że producent już nie musi używać dużej ilości substancji aktywnych, wysokich stężeń substancji aktywnych, ponieważ one i tak nie wpłyną na poprawę kondycji waszej skóry. A mikroplastik jest świetnym wypełniaczem, zagęszczaczem, regulatorem lepkości i konsystencji produktu i dodatkowo na waszą skórę działa szkodliwie i dodatkowo jest szkodliwy dla środowiska wodnego. Podziękuję temu filtrowi. Następny filtr marki Nacomi jest to filtr City S P F pięćdziesiąt, też kosztuje obecnie dwadzieścia sześć pięćdziesiąt dziewięć. Trzeba przyznać, że cena jest dość atrakcyjna. I tutaj mamy informację od producenta: wyjątkowo lekki, wodoodporny i fotostabilny krem z filtrem, odporny na ścieranie, zaawansowana formuła chroni skórę przed promieniowaniem podczerwonym i U V, destrukcyjnym wpływem zanieczyszczeń. Jeżeli chodzi o skład tego produktu, jest on następujący. I ja Wam później wrzucę taką przebitkę, em, z ponumerowanymi filtrami, o których, e, mówiłem tutaj według kolejności jeden, dwa, trzy. Mamy wodę, mamy filtr, mamy glicerynę, alkohole z grupy tłuszczowych, zagęstniki, regulatory lepkości produktu, akrylaty z C dwanaście dwadzieścia dwa, alkyl metaakrylatę, kopolimer, mikroplastik. Dziękuję. Później mamy tutaj olej z pasiflory w składzie, mamy kwas hialuronowy, hialuronian sodu, hydrolizowany kwas hialuronowy, polimer kwasu hialuronowego. Mamy wyciąg zielonej herbaty w składzie, mamy olej sojowy, tokoferol, witaminę E, glukonolakton, kalcium, argininę.
Cudowne składniki zastosowane w tym produkcie. Korund, zapach, kwas cytrynowy jako regulator P H, benzyl alkohol, który konserwuje, jest alkoholem z grupy aromatycznych, dopuszczony do użytku w kosmetykach naturalnych, nośnik przenikania, guma ksantanowa i regulatory konsystencji, konserwanty i etylheksylgliceryna. Tylko i wyłącznie tyle. Mikroplastik, ta sama sytuacja jak w przypadku pierwszego filtra, e, niestety Golden. Masakra! Ten jeden składnik zniszczył tak wartościowe preparaty, jakimi by były te filtry marki Nacomi. Niestety w mojej ocenie ze względu na zawartość mikroplastiku filtry nie są warte nawet złotówki. Bardzo mi przykro za ton mojej wypowiedzi, ale jeżeli firma obiecuje mi, że stosuje tylko i wyłącznie naturalne składniki, że kosmetyki są kosmetykami naturalnymi, a robi mnie w konia i stosuje mikroplastik, to jest dla mnie firma, która jawnie okłamuje konsumenta i taką firmą jest marka Nacomi. Ona jawnie okłamuje konsumenta, że jest firmą naturalną. Okej, może tam z pięćdziesiąt procent obecnie asortymentu jest czyściutkich na maksa, ale teraz mikroplastiki w Next Level, jak nie B H T to B H A, którego bardzo szybko się pozbyli, bardzo dziwnym trafem. No i oczywiście mikroplastik w filtrach. Nie. Nie, to jest dla mnie za dużo i ja zdecydowanie tych filtrów nie polecam, mimo tego, że są tanie, fajnie wyglądają, ale co z tego? Dla osób, które y, praktykują świadomą pielęgnację, nie stosują mikroplastiku, B H T, B H A, donorów formaldehydu, oblepiaczy i innych śmieci, tutaj powiem wam to z góry, no to oczywiście takiego filtru nie będzie używać. Ten filtr, no niestety, został spierniczony na samym wstępie. Nie polecam zdecydowanie. Wiem, że teraz był zasyp paczek P R-owych tych filtrów, multum filmów, jak on się pięknie rozsmarowywuje, jaki on pie-, jak on pięknie wygląda na skórze, ale co z tego? Co z tego, jak mamy w tym filtrze mikroplastik? Nie i jeszcze raz nie. Firma kłamie konsumenta, nie jest firmą naturalną, zdecydowanie bardziej w stu procentach. Jeżeli wam się materiał podobał, zostawcie łapkę w górę. Dziękuję, do następnego. Buziaczek wielki, hej.